I jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani bracia i siostry, cały czas będziemy jeszcze długo słyszeć to wszystko, co wiąże się z radością. Wielką radością zmartwychwstania naszego Pana i Zbawiciela, bo radość jest wielkim darem. Radość jest czymś niesamowitym, aby zachować w sercu naszym. Pomimo wszystkiego tego, co nas otacza, pomimo wszystkich problemów, które mamy wokół. Moi drodzy, i tak dzisiaj, kiedy rozważałem wcześniej słowa tej Ewangelii, której przecież tyle razy słyszeliśmy i już w czasie wielkanocnym już słyszeliśmy tę Ewangelię, że uczniowie wyszli z Jerozolimy, szli, a w pewnym momencie Jezus dołączył. No ale dzisiaj zastanawiam się nad tym jednym. Zatrzymali się smutni. Smutek z nich emanował. Bo może ktoś emanować smutkiem. Moi drodzy, są ludzie, przy których zawsze będziesz smutny. Po prostu już mają takim, oni nie znają radości. I ci ludzie z trudem właśnie odnajdują się wobec tych, którzy mają radość. I dlatego dzisiaj musimy sobie uświadomić, skąd bierze się smutek. Przyczyną smutku zawsze jest zły. Zawsze jest ten, który cię chce tam zdołować, który chce cię upokorzyć. I oto ci uczniowie smutni spotykają największą radość, jakim jest Jezus zmartwychwstały. Ale oni dalej idą smutni, mimo że Jezus był obok. Zastanówmy się. I są tacy ludzie, którzy chodzą do kościoła, przychodzą na mszę świętą, przyjmują Jezusa i dalej są smutni. Gdybyśmy się przyjrzeli niektórym ludziom w naszych świątyniach i gdy wychodzą z kościoła w niedzielę, to abstrahuję od tego, że są zmęczeni, bo są niektórzy upracowani, naprawdę upracowani całym tygodniem. Ale wychodzą, czy też w zwykły dzień, to na iluż twarzach można dostrzec radość? Czy na iluż twarzach można dostrzec tą wielką radość i to, że w nich serce pała. Czyli to serce, które mówi, ja jestem najszczęśliwszy, bo przyjąłem Boga do serca. Jestem najszczęśliwszy, bo spotkałem Jezusa dziś. I o taką radość chodzi. Ci uczniowie, oni mieli oczy zamknięte, słuchajcie, i szli, i długo szli.
Opowiadali o wszystkim Jezusowi. Czyli nawet można by powiedzieć, że była to jakaś modlitwa. Bo rozmawiać z Jezusem, modlić się. Widzisz, można się nawet modlić i być smutnym. Tu jest łaska, tu jest coś więcej. Kochani moi, tu jest coś więcej. Tu człowiek musi powiedzieć, tu człowiek musi wejść w głębię spotkania z Jezusem. I kiedy to sobie uświadamiamy dalej, kiedy tak dzisiaj przed południem, będąc w tej kaplicy tych świętych, tu przed Jezusem, lekko uchyliłem okno, ale później, ale wcześniej w ciemności, bo tak lubię, kiedy tylko widać tę czerwoną lampkę, tylko czerwoną lampkę. I jest. Ale ta lampka oznacza, że w tej ciemności życie. Tu jest światłość na wieki. I w takiej ciemności się nie lękasz. I w takiej ciemności, bo ty nie jesteś w ciemności. Przy Jezusie nigdy nie jesteś w ciemności. I dlatego, kiedy Pan Jezus doszedł do Emaus, oni mieli te oczy na uwięzi. Ale zobaczcie, jakby byli w tej ciemności, oni byli, jeszcze nie otwarli oczu. My musimy otworzyć oczy i umysł i serce i wtedy wiem, ja już się nie lękam, bo On jest przy mnie. I moi drodzy, dlatego, kiedy Pan Jezus wziął i połamał chleb w Emaus, to co było? Msza święta. I w pewnym momencie czytamy, że znikł im sprzed oczu. Nie jest tu napisane, że odszedł. Zauważcie, nie odszedł, ale znikł, mimo że szedł z nimi. Co to oznacza? Że pozostał, ale już go nie widzieli. Tak jak tu za chwilę przyjdzie na ołtarz. On pozostaje żywy i prawdziwy. I to jest nasza największa, musi być radość. Ja muszę tak pracować w swoim życiu. Powiem wam, że wtedy będziecie mieć świadomość, że wasz poziom wiary wzrasta, im większej w tobie będzie radości codziennej, że Jezus żyje. Że Jezus żyje. Jeśli w tobie będzie codzienna ta radość, że Jezus żyje, to już wtedy nie będzie lęku. Moi drodzy, ale przecież gdyby tej lampki tu nie było zapalonej, gdyby się człowiek znalazł w ciemności, no to może się przyzwyczaić i do ciemności. I są tacy ludzie, którzy się przyzwyczaili do ciemności. Ich sumienie zagasło, ich sumienie już im nic nie mówi. Są tacy, było na początku jeszcze tam, płonął ten płomyk w tym sercu, a potem nagle oni już odeszli. Ale to, że oni trwają w takiej ciemności, To nie znaczy, że Jezus ich opuścił. Jezus pragnie, aby otworzyli swoje oczy. Ale w tej ich ciemności oni są na uwięzi, szatan ich uwięził. Uwięził ich i uwięzi ciebie w różnych sposób, bo będzie ci cały czas brakowało czasu, bo będziesz cały czas miał 1500, 2000 zajęć w ciągu dnia. Różnych rzeczy, aby jak najmniej to twoje serce pałało tą miłością do Jezusa, aby właśnie nie było w tobie, ta radość była przyćmiona. Ja ją muszę odnawiać, tą radość. Ja muszę wracać nieustannie moją myślą w każdym momencie, etapie danego dnia, że Jezus żyje i On jest obok mnie obecny, że On jest przy mnie. Kochani bracia, jakie to jest ważne, jakie to jest ważne, to wtedy wszystko, to mamy tych wszystkich problemów. Gdyby dzisiaj można sobie taką przenieść Ewangelię na ten czas dzisiejszy, to wyobraziłbym sobie dwóch księży idą przez drogę w maseczkach i rozmawiają, gdzie jest Jezus, skoro teraz tylu cierpi, bo przecież człowiek może o to pytać. Gdzie jest, kiedy tylu umiera? Gdzie coś się stało? Takie pytania zadaje sobie człowiek, jaka będzie przyszłość. Ale Pan Jezus idzie obok, bez maseczki oczywiście, idzie obok i mówi, nie bój się, nie lękaj się. Jak będzie cały czas świadomość mojej obecności w tobie, obecności tam, gdzie jesteś, bo ja cię nie opuszczam, to nie lękaj się. Bracia i siostry, jakże to ważne jest. Ważne jest, abyśmy sobie uświadomili, że w nas musi być tęsknota za Jezusem. Ci apostołowie w Emaus, oni już za nim, nie, ta tęsknota się skończyła dla nich. Kiedy otworzyli oczy i przyjęli Go, ten przełamany chleb, u nich to serce zapłonęło. W nich przyszła siła. Oni biegli, by uczniom powiedzieć, Jezus zmartwychwstał. Ja muszę tak przyjmować Jezusa. We mnie musi się narodzić ta nowa siła, nowa moc, by iść jutro kolejny dzień tygodnia. Jaki będzie, nie wiemy. Jaki będzie ten tydzień. Ale wiemy jedno dzisiaj, że Jezus jest żywy i prawdziwie obok nas.
I że do Niego należę. I nie uciekaj od Chrystusa. Nie broń się. Nie tłumacz się przed Jezusem, że masz swój czas, który musisz wykorzystać. Wykorzystaj, zaplanuj, ale z Nim, bracia i siostro. Tak bardzo ważne jest, abyśmy sobie to uświadomili, bo tak to jest wszystko najprawdziwsze, byśmy sobie uświadomili, że ta miłość Jego jest tą największą radością. To, że jesteśmy tak kochani przez Chrystusa, powinno nam dawać największą radość. Bo w tej miłości jest przebaczenie, bo w tej miłości jest nadzieja, bo w tej miłości nie jesteś sam. To jest największa radość, kochani bracia i siostry. I tak jak wiecie, że przecież człowiek, który kocha, jest przez kogoś, gdy kochamy, gdy ktoś ciebie kocha, to człowiek jest wtedy najszczęśliwszy. Ale też wiemy, że jeśli kto ciebie może najbardziej zranić, no powiedzcie, kto może najbardziej zranić drugiego? Ten, kogo kochasz. Jeśli cię zrani, może cię najbardziej zranić ten, kogo kochasz.